Zemsta jest rozkoszą Bogu. LOL!
Gdzie one są?
A żebym ja to wiedział.
Nie, serio, gdzie one są?
Co gdzie są?
No buty.
Ale co? Jakie buty?
No, znowu zdropiły shaman boost.
Co? Przecież tu leży jakiś leather boots.
Nie, to są leather boost, bo ja wyrzuciłem. Ale przed chwilą zdropiły shaman boost i potem znikły.
Brandon, Shaman Boots. Kto jeszcze zaginie w tym lesie? Może następni będziecie wy?
Mhm, następny będziesz ty, jak tylko się tu pojawisz.
<laughs>
Zastanawiam się, co się stanie, jak ci się skończy złoto na respawny. Band shield. Już taki mam.
Nie, ja nie mogę.
Cóż, prosto jak mi się skończy, to tu zrobi Alt F cztery.
Oh, Jesus.
Co?
Jakiś wilk mnie goni.
Wow, mam aż dwóch.
Trzech. Nie umiesz liczyć.
Teraz już trzech. Czterech.
<laughs> Cztery.
<laughs> A jednak potrafisz liczyć.
Na bieżąco. Dobra, co mam jeszcze zrobić? Ile tych terror wolfów zabić?
Kurde, ma bandanę, ma milion itemów i jeszcze się ze mną chce bić.
Trzeba było mi niszczyć shaman butów dwa razy.
Zrobiłem to tylko raz, nie wiem, co się stało z nim po raz drugi, jak już chcę.
E, a czemu mam ci wierzyć?
<laughs>
O, zablokowałeś się? Jaka szkoda. Trochę za późno się za to zabrałeś. O, ile ci jeszcze zostało golda?
siedemdziesiąt.
O, nie, straciłem zainteresowanie, nie chce mi się.
Ta gra mnie nie lubi. Żadnych itemów.
Ja też cię nie lubię, jeżeli to ci yy, poprawi humor. Za moje shaman buty. Wcześniej cię lubiłem, ale potem straciłem shaman buty i teraz cię już...
<laughs>
<laughs>
Nie żałuję, zrobiłbym to jeszcze.
Wiem. Gdzie jest Brandon?
Jason! Wow!
Mhm.
Gdzie jest tank, kiedy go potrzeba? A, nie żyje.
Biegnę, już biegnę. Aha.
Lepiej tu nie przychodź bez moich butów.
Chociażbyś miał uszyć.
<laughs>
Hmm?
Quarterstaff, no.
Kurwa.
A jasne, ty i quarterstaff.
A co to w ogóle jest? Plus trzy... O Boże.
To jest gorsza wersja Mindstaffa po prostu.
Chyba mindfucka.
Nie, Mindstaffa tego co wcześniej. Ups.
<laughs> No. Myślę, że ta bandana za bardzo ci uciska mózg, wiesz?
Kurde. E, nie, po prostu nie miałem na sobie szaman butów, więc się poślizgnąłem na trawie, jakoś topór spadł na twoją głowę.
Opanowała go żądza krwi.
No.
Nie, tylko butów.
<laughs>
Ale co ja ci zrobiłem z twoimi butami?
<laughs>
On wolał się upewnić, wiesz. Nigdy nie wiadomo, kto tak naprawdę jest mistrzem.
Mówiłem, że topór mi się poślizgnął, celowałem w Maćka, znaczy <clears throat> przewróciłem się. Ale przewracając się celowałem. O, znalazłem Brandona.
O,
<laughs> Jeden Brandon znaleziony.
Jeden na jeden.
pomocy gonił jakiś nawiedzony pirat.
Źle uciekasz.
Dobrze, że nie nawiedzona piracka szafa.
No. Natomiast po prawdzie to przepraszam, Macieju, Czarnobyl musi mieć rację, że ta bandona uciska mi mózg, bo byłem pewien, że celuję w niego. A zabiłem ciebie. Nie wiem, jak mogłem was pomylić. On ma białą głowę, znaczy brązową głowę, a ty czerwoną. No i ty wyglądasz jak szafa, a on nie. Swoją drogą może przydałoby się wreszcie iść spać.
Jestem za. Szczególnie, że ta gra nie ma końca, z tego co widzę.
Dla ciebie będzie miała bardzo szybko. Tylko tu przyjdź.
Ściągnij te itemy, to możemy potańczyć.
Och, proszę cię, proszę cię, do kogo z tym tekstem, co?
Tak to ze sobą możesz mówić, wiesz. Jak sam ze sobą rozmawiasz na przykład.
<laughs> Sam ze sobą.
Stajesz przed lustrem, mnie i tak ściągnij te itemy, to pogadamy.
Hm.
Ej, zostawcie, zostawcie, wilk jest mój. Może zrobię po nim szaman buty, jak go sam zabiję.
Kto powiedział, że ja będę atakował wilka?
Aha, no tak, nie pomyślałem o tym.
Niestety nie ma szaman butów.
Nie, nie ma szaman butów. Maciek mógłby je zniszczyć, jakby były.
Ile tych terror wolfów mamy jeszcze zniszczyć, kurwa?
Nie wiem, bo mamy z nich zebrać te... Um, jakżeż to się nazywa? Yy, futra. A jakoś nie widziałem nigdzie, żeby z nich dropło futro.
Mhm. <laughs> Przesadziłem trochę.
O nie.
To rozumiem, że zaraz mogę się spodziewać, iż yy, Guardian dołączy do tego grona, tak? A nie, Guardian się schował w domu jak zwykle. <clears throat>
<laughs> Może ja mam jakieś toporki. To zasadzka! Uciekajmy, przegrupujemy się na polanie przed nami.
To jest do mnie, do Polana.
Ja wiem lepiej.
Mhm, ty wiesz lepiej, oczywiście. Czemu misty, głupia cioto? Yy, Wita, on mnie napadł.
<laughs> Nieprawda.
<laughs>
<laughs>
Czego ode mnie żądasz? Tak się stanie.
To niesprawiedliwe, bo ja na tobie nie mogę swoich chwili użyć.
Y, Idę płakać rzekę z tego powodu.
Hmm.